Szef kancelarii prezydenta Nawrockiego, patrząc się prosto w oczy Tuska, powiedział, co o nim myśli publicznie przy wszystkich. To jest tak mocne, że cały Sejm zaczął bić brawa. Oglądaj do końca!
Gdzie pan był wtedy, kiedy darował pan dług Gazpromowi, kiedy nawet szefowie pana spółek mówili, że nie wolno tego zrobić? Gdzie pan wtedy był? Po której stronie pan wtedy był? Po ruskiej czy po polskiej? I tak można wymieniać, panie premierze, bardzo długo. I to nie jest, panie premierze, powód do uśmiechu, bo ja bym chciał mieć premiera polskiego rządu. Ja mam taki apel, panie premierze. Dzisiaj, mimo że pan, jak rozumiem, jako szef koalicji postanowił utajnić to posiedzenie, niech pan je ujawni. Wtedy zobaczymy, co wtedy na tym posiedzeniu wybrzmiało. Bo dzisiaj stosuje pan bardzo nieuczciwą niestety, panie premierze, metodę. To znaczy zamknąć usta wszystkim parlamentarzystom, zamknąć usta administracji prezydenta, a stanąć na tej mównicy, a stanąć na tej mównicy, a stanąć na tej mównicy i powiedzieć: albo będziecie głosować za rosyjską mafią, albo będziecie głosować za moją ustawą. To jest fałszywy wybór i pan doskonale o tym wie. Doskonale pan wie. Pan właściwie swoim wystąpieniem pisze przeciwko sobie i przeciwko szefom swoich służb, szefom swoim ministrom akt oskarżenia. Od grudnia zeszłego roku powinno być wprowadzone to rozporządzenie, które w części działa bezpośrednio. Pan dzisiaj staje tutaj, leje krokodyle łzy, straszy Polaków, mówi o rosyjskiej mafii. Gdzie pana służby, gdzie pana państwo, jeżeli było tak bardzo niebezpiecznie, były przez cały rok? Gdzie one były? Wczoraj się pan obudził? Wtedy, kiedy wpłynęło weto prezydenta? Kiedy pan miał informację? Kiedy pan miał informację o tym, że są problemy? Czy od roku, czy od 2 lat rządzicie, czy wtedy, kiedy prezydent zawetował i pan postanowił politycznie uruchomić służby tylko po to, żeby mieć argument do tego, żeby walczyć z prezydentem, zamiast poprawiać ustawę? Także temat głosowania, szanowni państwo, nie tak jak fałszywie pan premier postawił. To nie jest temat głosowania, czy jesteś za rosyjską mafią, czy jesteś za tą ustawą. Temat głosowania jest bardzo prosty. Jak przykryć nieudolność rządu, dramatyczną sytuację w ochronie zdrowia, klęskę szczytu wczorajszego medycznego, gigantyczny deficyt finansów publicznych, brak działania służb, prokuratora, który zamiast ścigać przestępców, owija się z psem w jakieś taśmy. Pan premier chodzi na grzyby w garniturze. Trzeba ściągnąć, panie premierze, ten garnitur, podwinąć rękawy i wziąć się do roboty.
Już pan mówił.
Mówił pan o niekompetencji administracji prezydenta Rzeczypospolitej. Jak to możliwe, panie premierze? Dysponuje pan olbrzymią rzeszą urzędników, kilkanaście resortów. Ja tylko tak dla przykładu podam, Kancelaria Prezydenta to jest 550 osób. Jedno Ministerstwo Sprawiedliwości to jest 1200 osób administracji. I wy mając taką armię urzędników, taką armię specjalistów, wydając na nie krocie, piszecie ustawę, którą dzisiaj pan twierdzi, że jest jedynym kluczem do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo państwa. Panie premierze, przykro mi to powiedzieć, ale pan się uśmieszy. Ja nie wiem, jakie są wiodące firmy na rynku. Ja wiem jedno, że dla wszystkich firm powinny być równe zasady. Pan również bardzo nieuczciwie, bardzo nieuczciwie próbuje to rozgrywać w sposób absolutnie polityczny, mówiąc, że kryptowaluty to tylko prawa strona, że kryptowaluty to tylko prawicowe media. Ja wiem, do czego to dąży. Ja wiem, do czego to dąży. Chce pan powiedzieć, uruchamiając służby w ostatniej chwili, tak na chybcika, ad hoc, trochę w bałaganie, trochę można powiedzieć w jakimś rozedrganiu. Próbuje pan uruchomić służby tylko, żeby przykryć wszystkie problemy, które generuje pański rząd. Naprawdę, jeszcze raz ponawiam tę propozycję. Siądźmy razem, napiszmy dobrą ustawę w 2-3 tygodnie, złożymy ją do Sejmu i przegłosujemy ją. Trzeba tylko chcieć. U was po prostu, panie premierze, niestety brakuje woli. Więc nie mogę oczywiście sięgać do tych informacji, które pan premier przedstawiał Wysokiej Izbie, chociaż większość z nich w mojej ocenie, zresztą pewnie w większości państwa, nie miała żadnego charakteru tajnego, ale to jest właśnie ten zabieg, żeby powiedzieć, że coś jest na rzeczy, że trzeba się bać, że rząd jest za bezpieczeństwem Polaków, ale nie wiadomo, z czego to wynika i postawienie tego rozróżnienia Ruscy i my. Wie pan, gdybym chciał, panie premierze, tą granicę stawiać, to sięgając do historii mógłbym zapytać, gdzie pan był? Czy po ruskiej, czy po polskiej stronie wtedy, kiedy pan przeprowadzał reset z Rosją? Gdzie pan był? Czy po ruskiej, czy po polskiej stronie, kiedy pan na granicy stawał, kiedy polscy żołnierze i funkcjonariusze strzegli tej granicy i mówili, że trzeba jej bronić. Polacy mówili, że trzeba jej bronić. Mówili, jesteśmy murem za polskim mundurem, a pan mówił, to są biedni ludzie, których trzeba tutaj wpuścić.
Pani poseł.
Gdzie pan był, jak był realizowany ten scenariusz napisany przez Putina w Moskwie i realizowany przez Łukaszenkę?
Pani poseł Krzywonos.
Gdzie pan był? Czy pan był po ruskiej, czy po polskiej stronie? Gdzie pan był, jak różne gwiazdki i celebryci obrażali polski mundur, pluli na ten mundur dosłownie i w przenośni? Gdzie pan wtedy był, panie premierze? Gdzie pan był wtedy, kiedy darował pan dług Gazpromowi, kiedy nawet szefowie pana spółek mówili, że nie wolno tego zrobić? Gdzie pan wtedy był?
Gdzie pan był wtedy, kiedy pan mówił, że niepotrzebny nam jest gazoport w Świnoujściu, bo mamy dosyć tego i gaz norweski, bo mamy przecież ważne kontrakty rosyjskie? Po której stronie pan wtedy był? Po ruskiej czy po polskiej? I tak można wymieniać, panie premierze, bardzo długo. I to nie jest, panie premierze, powód do uśmiechu, bo ja bym chciał mieć premiera polskiego rządu, nawet wobec którego jestem w opozycji, ale który w zasadniczych kwestiach państwa, interesu publicznego, bezpieczeństwa naszych obywateli nie kieruje się rozedrganiem bieżączki politycznej i nie gasi pożarów, które sam wzniecił, jakimiś akcjami służb, tylko odpowiedzialnie prowadzi polskie sprawy. Nawet w sporze, głębokim sporze, ale sporze o coś, a nie przeciwko czemuś i nie przeciwko komuś, nie przeciwko prezydentowi. Szanowni Państwo, oczywiście będę tutaj jeszcze za chwilę odpowiadał na kolejne pytania, ale jeszcze raz apeluję i proszę o to w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej, w imieniu Polaków, o to, żebyśmy podeszli do tego tematu nie przez pryzmat niejawnych informacji, niedopowiedzeń, przekłamań, zamykania ust, zwoływanego nagle posiedzenia, bo też mógłbym zapytać się, zastanawiam się, panie premierze, ile z tych informacji, o których pan mówi, które pan ma, ile pańskie służby przekazały prezydentowi Rzeczypospolitej, ile przekazały administracji prezydenta, ile? Może pan odpowiedzieć? Więc to jest niestety brudna, cyniczna, polityczna gra obliczona tylko i wyłącznie na to, żeby uciekać do przodu przed problemami, które pana, panie premierze, i pana rząd już dogoniły i z którymi pan sobie nie potrafi poradzić. Więc apeluję, wiele spokoju, Wysoka Izbo. Ja jestem przekonany, jeżeli jest tak, szanowni państwo, jeżeli jest tak, byliście na posiedzeniu niejawnym, wysłuchaliście przed chwilą wystąpienia pana premiera. Jeżeli jest tak, że te informacje tak głęboko powinny wstrząsnąć opinią publiczną, jeżeli jest tak, że mamy do czynienia z tego rodzaju działaniami i zagrożeniami, z którymi rząd sobie nie radzi, no ewidentnie sobie nie radzi, to rozumiem, że powinna być zbudowana taka większość, która pozwoli odrzucić weto. Więc to parlament, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej, wybrani przez naród, mający legitymację narodu, będący, jak mniemam, wszyscy polskimi patriotami, ocenią dzisiaj pana, panie premierze. Czy będzie pan w stanie przeprowadzić, czy będzie pan przeprowadzić to odrzucenie weta skutecznie, czy też nie? Bo jeżeli parlament nie odrzuci weta, to znaczy, że cała pana argumentacja wobec tych patriotów, którzy tutaj siedzą, od lewa do prawa, była funta kłaków warta. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. To jest najbardziej absurdalne posiedzenie, w jakim uczestniczę, a jestem którąś kadencję w parlamencie. Nie wiem, kiedy była część tajna, kiedy jest część jawna. Mogę powiedzieć jedno. Beznadziejna sytuacja w służbie zdrowia, beznadziejna sytuacja w gospodarce i trzeba było coś wymyślić i przykryć to. I państwo sobie wymyśliliście debatę na temat kryptowalut. Na temat kryptowalut. Było nudno, dopóki nie wyszedł Donald Tusk drugi raz tutaj. Wyszedł i zaczął klepać takie rzeczy, że przecierałem oczy ze zdziwienia i uszy. Myślałem, że siedzący dwa rzędy dalej minister Żurek pokaże mu: Donald, przestępstwo popełniasz tutaj. Ale nie, nie pokazał. On wyszedł tutaj i powiedział: w części zamkniętej, utajnionej było takie i takie zdanie. Nie boję się tego. Obaj panowie popełniliście przestępstwo tutaj. Popełniliście przestępstwo. Artykuł 241. Koniec, kropka. Tak rządzicie 2 lata i tutaj te przestępstwa także przy tej debacie popełniliście. Dzisiaj przegracie przy tym wecie.
Szanowni Państwo, niektórzy tutaj po prostu bezczelnie kłamią na ten temat, ale jestem przekonany, że większość z was jest okłamywana i nie wie, że powtarza tu kłamstwa. I do nich mówię, bo to widać jak na dłoni. Posłuchajcie mnie przez chwilę. Stworzyliście miażdżąco najbardziej restrykcyjną i najdłuższą ustawę i to doskonale wiecie. 104 strony czystego tekstu, ponad 1200 stron całości, gdzie w innych krajach to jest kilka, kilkanaście, czasem maksymalnie kilkadziesiąt stron. I ktoś tu pytał, chyba pani poseł Matysiak, jakie to ma znaczenie? To ma znaczenie kluczowe. Otóż takie, że teraz polskie firmy zgodnie z rozporządzeniem będą przenosić się do innych krajów Unii, uzyskają tam licencję i będą działać w Polsce. Więc ta ustawa nikogo nie ochroni, spowoduje tylko, że polski budżet z podatków straci, gospodarka straci, służby polskie nie będą miały kontroli nad rynkiem kryptowalut, więc dywersanci się cieszą, a Polacy nie będą mieli do kogo się odwoływać, bo sądy będą za granicą.
Dziękuję i zapraszam pana posła Marcina Józefaciuka.
Zrobiliście coś, co obala całe uzasadnienie.
Panie pośle, dziękuję.
Wobec nieuzyskania wymaganej większości głosów Sejm nie uchwalił ponownie ustawy z dnia 7 listopada 2025 roku o rynku kryptoaktywów.
Proszę Cię o wsparcie. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi filmami.